I cyk, znalazłem smoczy owoc. Dam Adamowi. Ale nie powiem mu, że z ziemi. No i kupiłem, Adaś, kupiłem tobie ten smoczy owoc.
Zajebiście, no.
Tak?
No.
Smacznego. Wyjeżdżamy z miasta, dzieciaki już się kąpią w rzece, patrz jakie świry. Zero w ogóle problemów.
Siemano, witam kolejny dzień. Dzisiaj od rana znowu lecimy z treningiem i powiem Wam, że jestem mega zadowolony z tego, że posiadam social media. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Nie wiem, czy pamiętacie, czy nie, ale jak byłem jeszcze w tej podróży, przekraczałem granicę Kostaryka, Nikaragua, musiałem zostawić drona w Kostaryce. No i zostawiłem go w małej miejscowości gdzieś tam na północy Kostaryki. Okazało się, że mój kapelusza wspólny znajomy pracował w hostelu. Skontaktowaliśmy się z nim i on mógłby tego drona do siebie, że tak powiem, przyjąć. Ale ten dron był na północy Kostaryki, a ten znajomy mieszka w stolicy. No i okazało się, że znajomy tego znajomego jest właśnie w tej miejscowości, gdzie ja. Ja mu przekazałem drona, on drona przekazał temu wspólnemu znajomemu. Wiem, że to trochę zakręcone. I wczoraj napisałem na Instagramie, czy jest ktoś w Kostaryce. Odezwało się sporo sympatycznych ludzi i jedna para z Polski powiedziała, że są, jutro wracają do Polski i podesłałem numery do mojego znajomego, powymieniali się i zabrali, słuchajcie, mojego drona do Polski, który tam leżał od chyba listopada. Tak więc dzięki jeszcze raz serdecznie, dobre mordki, pozdrawiam. Od razu z samego rana lecę z treningiem, żeby nie było ziewania, bo trzeba wrócić do formy na właściwe tory.
Witam serdecznie, piękny kambodżański, a w sumie to khmerski poranek. Idziemy na śniadanie, tutaj zobaczcie, od rana chłopaki przywożą butelki plastikowe najprawdopodobniej do rozlewania wody. A zobaczcie, tak to się robi, na ziemię i ogień, się nikt nie będzie przejmował, że opadło czy nie opadło. A ja zawijam się w stronę chaty prezesa, no i za chwilę będziemy konsumować jakieś śniadanko. Wypożyczam skuterek, no i jedziemy w trasę. No jestem już u Adama, zobaczcie, firmowa koszulka, jeszcze stara, raport z państwa środka i idziemy sobie na śniadanko.
Z państwa środka.
Dzisiaj dużo rzeczy do pozałatwiania, ale jestem zadowolony, słuchajcie, bardzo dużo zeszło mi z głowy takich negatywnych myśli, jeżeli chodzi o bilet, o wszystko, tak więc Do dzieła. Przyszedłem wypożyczyć skuter sobie, no i zobaczcie, pamiętajcie, zawsze pokazywałem wam, żeby sprawdzać, pokazywać im te wszystkie usterki, bo to jest porysowane. Zawsze też pokazuję, że są tu właściciele, żeby ująć ich na filmie. To jest sporo takich rzeczy nie dociągnięć, to na przykład nie ma tego plastiku zabezpieczającego rurę. To wszystko jest takie, wiecie, troszkę zajechane, ale zobaczymy zaraz, czy jeździ. Skuterek jest wypożyczony już, zobaczcie. Podstawiałem takie schodki, żeby nim zjechać. 8 dolarów za dobę. Motorek już wzięty, słuchajcie, zobaczcie, forma pomału gdzieś tam wraca do tego, jak być powinna. Dobra rzecz, w sumie dobra i niedobra zarazem. Tutaj jest ruch prawostronny, czyli jak ja jeździłem teraz cały miesiąc w Tajlandii, po lewej stronie, to znowu trzeba się na stronę prawą przerzucić, ale to jest dosłownie 2 minuty jazdy i już znowu wracamy do korzeni tak zwanych. Jesteśmy z prezesem w knajpie firmy i zamówiłem takie śniadanko.
Forma rośnie, zaraz zjemy.
Tu są, słuchajcie, pokazywałem wam tą knajpę. Do godziny 12 mają śniadania, które wyglądają naprawdę bardzo smacznie, po 2 dolary za sztukę, czyli jest to 8 zł na dzień dzisiejszy. Naprawdę to wszystko wygląda dobrze, plus ta knajpa jest, można powiedzieć, taka trochę fancy na pierwszy rzut oka, ale ceny mają bardzo spoko, przyzwoite, więc zasiadamy do jedzenia. Zobaczcie, jak podane w tej restauracji po 2 dolary. Tutaj chciałem spróbować takiego połączenia gofry, bekon i jajka. I jeszcze curry noodle, to nie wiem w sumie dla kogo to jest.
To jest twoje. To jest twoje, bo ja...
Powiem wam, aż nie mogę uwierzyć, te dwie porcje kosztują 4 dolary, czyli 16 zł. Pojedzone, tak więc możemy jechać ku nowej przygodzie. Wsiadamy na nasze motorki, skuterki i ruszamy najpierw, aby zakupić bilety na Angkor Wat, czyli tutaj słynną świątynię. Potrzebowałem trochę czasu na aklimatyzację, aby zakupić te rzeczy i przekonać się, żeby tam pojechać. Oczywiście chciałem, ale to było kilka takich spraw, które musiałem najpierw załatwić, wiecie, na miejscu, zanim pojadę właśnie w celu zwiedzania świątyni. No i jesteśmy już na stacji, tankujemy furę do pełna, zaraz zobaczymy, ile nas to będzie tutaj kosztowało. Olejemy do pełna. Zaraz się okaże, ile tutaj będzie. To jest wszystko w dolarach, to jest dolar za litr niemalże. 4 dolary 60 centów, 4 dolary 70, będzie 5 prawie, 4,75, czyli Mniej jak 20 zł. Jesteśmy już na drodze do miejsca, gdzie można nabyć bilety na Angkor Wat. Adam jedzie za mną, zaraz. No właśnie, przejechał. Pamiętam, jak tędy jeździłem z bazą rowerami, czepiając się tuk-tuków, żeby nas podwieźli. Bardzo fajne czasy i za chwilę dam wam znać, co z biletami. No i docieramy na miejsce. Punkt Angkor Enterprise, gdzie można nabyć bilety na Angkor Wat właśnie, czyli najważniejsze tutaj świątynie, jakie są w Kambodży i chyba w całej Azji. Tak więc idziemy. Z tego co pamiętam, to bilet kosztował zawsze 37 dolarów na jeden dzień, 60 chyba kilka na dni, 3 i później na ewentualnie tydzień. Ale interesuje mnie jeden dzień, ja już zwiedzałem Angkor Wat wcześniej, tak więc idę nabyć bilet i zaraz wam powiem, czy faktycznie tyle nadal jest. Taka ciekawostka, wprowadzili teraz, zobaczcie, na 2 dni za 37 dolarów, czyli jak kupić dzisiaj, to jeszcze jest ważny dzisiaj i jutro. Zawsze było tylko jeden dzień, więc to jest plus. I tak jak mówię, 37 dolarów, robią wam zdjęcie, nie chcą żadnego dokumentu, pytają tylko i wyłącznie, skąd jesteście. To, co jest tutaj, musi być podobne do tego gościa, co jest na zdjęciu. Wszystko się zgadza, tak więc od jutra, czyli od kolejnego odcinka najprawdopodobniej będziemy zwiedzać Angkor Wat. A teraz idziemy jeszcze coś pooglądać. Eksplorujemy Siem Reap i Kambodżę poza szlakiem turystycznym. Po prostu pojechaliśmy sobie trochę za miasto i wjechaliśmy w pierwszą lepszą uliczkę, gdzie już nie ma takiej drogi asfaltowej, jest tylko piach i oczywiście tutaj trzeba uważać, bo z reguły każde gwałtowne zahamowanie spowoduje, że wytniemy glebę. Więc idziemy sobie powoli, będziemy patrzeć, co tutaj słychać. Jeszcze zobaczymy mniej więcej na mapie, gdzie jesteśmy, no i co możemy tutaj zdziałać, jeżdżąc w koło. Na razie widać jakieś takie większe chatki, ale bardziej spodziewaliśmy się takich, wiecie, glinianych domów. Ale pojedźmy kawałek dalej, zobaczymy, co nas tam czeka. No i mamy. Tutaj Adam mówił u siebie dopiero na kanale, że jest świątynia, ale najprawdopodobniej nie chodzi o tą świątynię, no bo jest znak UNESCO, tak jak Adam tu wspominał, Rich Chuntul Temple i tu podobno nie chodzi o to, będziemy jechać dalej. Już zobaczcie, takie domki, jak wam wspominałem przed chwilą, takie już mniejsze. Czym bardziej w głąb jedziemy, tym mniej takiej infrastruktury, już taka prawdziwa Kambodża poza szlakiem turystycznym.
Skończyła nam się droga, jesteśmy już na jakiejś zadupiu. Powiedzieli, że dalej jechać nie możemy, że już nie ma drogi. Jechaliśmy w poszukiwaniu świątyni, ale niestety nic się nie dało znaleźć. Ludzie bardzo sympatyczni, pomocni, odpoczywają sobie tutaj na hamaczkach, a my jedziemy dalej w nieznane strony. Wyjeżdżamy z miasta, dzieciaki już się kąpią w rzece, patrzcie jakie świry. Zero w ogóle problemów. A my jedziemy w stronę hostelu, w którym kiedyś z bazą nocowałem. Jeżdżąc sobie po tej okolicy przy rzece, natrafiliśmy na świątynię, która wygląda, jakby była opuszczona. Tutaj ktoś siedzi, pilnuje, ale zobaczcie, to wszystko jest już stare. O. Skręć w lewo. Słuchajcie, nie daje mi spokoju moja mapa, bo się, że tak powiem, nie zabłądziliśmy, ale zjechaliśmy specjalnie w inną drogę. Tutaj wszystko jest opustoszałe. Nic się nie dzieje. Nie byłem świadomy, że o tak sobie te świątynie mogą stać puste. Z reguły są jakkolwiek uczęszczane. Ludzie tu przychodzą, modlą się, zostawiają dary. Tutaj to wszystko jest puste. I widać, że już od lat nierestaurowane. Nie było to jakoś w ogóle sprzątane. Powiem wam, że naprawdę coś innego niż zazwyczaj widujemy na terenach świątyń. Tych kambodżańskich pagód, czyli świątyń jest sporo na mapie tego kraju, ale po raz pierwszy chyba trafiłem taką opuszczoną. Zajrzeliśmy tutaj z czystej ciekawości, aby zobaczyć, czy faktycznie jest opuszczona, bo bramy dwie z trzech były zamknięte, trzecia otwarta, pozwolili nam wjechać. A dodatkowo jeżdżąc w takiej koszulce powiem wam, że jutro pewnie będę kwiczał, bo przy tych 35 stopniach można naprawdę nabawić się niemałych problemów. Weszliśmy do środka. Te malunki już swoje lata mają. Dodatkowo wiecie, temperatura plus wilgoć sprawiają, że to wszystko szybciej się niszczy. Pamiętajcie, że wchodząc do świątyni, nawet opuszczonej, ściągajcie buty, bo to jest miejsce święte dla wyznawców buddyzmu. Bardzo ciekawe malunki przedstawiające najprawdopodobniej bogów, bożków walczących z ludźmi, tak bym to opisał.
Coś niebywałego. Tu jest chyba jakiś czyściec albo niebo. Tutaj najprawdopodobniej ludzie jako niewolnicy smażący się, zobaczcie, w kotle jakieś zwierzęta pomagające walczyć tutaj z tymi ludźmi. No niebywałe, zobaczcie, nawet tutaj zabijają małe dziecko. Ale stwory. Każdy może sobie to oczywiście interpretować na swój sposób. Ale jestem zadowolony, iż udało nam się takie miejsce znaleźć. Naprawdę coś ciekawego. Będąc na terenie tej pagody, przypomina mi się Birma, po której miałem przyjemność podróżować w roku 2019, zanim została całkowicie zamknięta. Jak wiecie lub nie wiecie, w Birmie był niestety zamach stanu. Raczej szybko tam nie wjedziemy. W tle z jednej ze świątyń słychać już dźwięki najprawdopodobniej buddyjskiej mantry. Tam już za bramą dzieciaki rozrabiają. My wsiadamy na skuterki i będziemy taką polną drogą jechać do hostelu, w stronę hostelu, w którym kiedyś właśnie z moim kumplem Bazą zaczynaliśmy naszą przygodę kambodżańską w miejscowości Siem Reap. Tu chyba jest jakaś szkoła. Czorty coś próbują strącić z drzewa. Patrzcie, godzina jeżdżenia, opona jest rozpieprzona w pył, to nawet nie, słuchajcie, lekko, zobaczcie, cała linia tutaj mi pękło, ledwo się jedzie, postaram się go doprowadzić do miejsca, w którego wypożyczałem, no bo nie chcę mieć sytuacji, że gdzieś, wiecie, będę jechał i mnie po prostu zaraz jeszcze raz dziabnie, więc trzeba oczywiście go zwrócić, powiedzieć, żeby dali mi inny.
Zobaczcie, co się stało, nie? Cała pękła.
No cała, cała.
Pękła po prostu, nie?
Pojechaliśmy oddać furę, tak jak mówiłem, po prostu pękła, musiała być stara opona, bo gdyby coś tam się tylko najechało, to by lekko cię przedziurawiła. Tutaj Tak, to jest stara, stara opona, tak, stara.
Na spoku pękła, Sparciała guma, panie. No przecież oni cię mogli, kurwa, ty się mogłeś zabić, chłopie.
Tak.
Przez takie coś, no.
No, powiem wam, że dobrze, że tu się gdzieś stało teraz tutaj przy chacie, no.
Tak. Dobrze, że my wolno jeździmy i żadnego alkoholu w czasie jazdy, bo tak to by pieprzyło i byś, wiesz, było, tak?
No. Byłoby. I cały proces przepompowywania paliwka będziemy teraz pompować, dawaj, pompujemy.
A będzie
Ja tu będę pompował, patrzcie.
zaciągnął.
Tutaj zobaczcie. Trochę mi dobrze, że na siłownię chodzę, to silny chłopak. Zaraz tu przepompujemy. Moi drodzy, to jest tak zwana afera paliwowa. <laughs> Afera paliwowa w Kambodży. Ale skoro już jest, zaraz dostanę nową furkę. $8 za wynajem na dobę, ale fajnie, że bez problemu to się było. Mogłem tam teoretycznie pojechać gdzieś naprawiać, ale stwierdziliśmy, że jak jesteśmy dosłownie 200-300 metrów od...
Prezes ze szlugą, nie mogę tam podchodzić, bo paliwo się leje.
Dokładnie. Plany się zmieniły, zajechaliśmy do miejsca, w którym sobie można wypić piwko, kolkę i zagrać szybką rundkę w bilardka, zanim pojedziemy dalej eksplorować
Mówi się o kasę. O kasę.
o kasę. Gramy o rachunek. Ja nie kupiłem nic, więc jeśli wygram, to biorę 2 dolary, a jeśli przegram, to płacę 2 dolary za dwa piwa Adamowi. No i gram na normalnych warunkach. Kto wygrywa, ten wygrywa.
I nie ma zlituj się.
Dokładnie. Pierwszą kolejkę przegrałem takim niefartem, zaraz po rozbiciu, od razu po drugim strzale wpadła mi czarna do łuzy, więc przegrałem. Nawet nie było gry, ale zagraliśmy jeszcze raz, podwyższyliśmy stawkę o kolację plus drinki, więc dzisiaj sobie można będzie zaszaleć. Adam stawia kolację. Wróciliśmy na szlak w poszukiwaniu tego mojego hostelu. Mi się wydaje, że on już jest nieczynny, ale chciałem wam pokazać, gdzie my w ogóle byliśmy ulokowani. Tutaj drogi już są szutrowe i trafiliśmy na jakiś cmentarz. Dość zniszczony. Ale fajnie się takie... Uważaj, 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 uważaj. Ale fajnie się takie rzeczy, że tak powiem, na nowo odkrywa. Szybka przebitka i jedziemy. To już za chwilę powinniśmy być w tym miejscu, gdzie był mój pierwszy hostel w Kambodży. To był pierwszy hostel, który kosztował mnie 2 dolary. Nie udało się znaleźć hostel, w którym kiedyś spałem. Wydaje się, że już jest nieczynny, opuszczony. Tam z tyłu był taki po prostu bambusowy domek.
I były kurtyny takie, aby tylko przegrodzić łóżka. Zobaczcie sobie, wejdźcie na moje stare filmy z Kambodży, a ja jadę dalej w poszukiwaniu czegoś ciekawego na content. Powiem wam, że wróciły wspomnienia pierwszego wyjazdu azjatyckiego, który robiłem z Bazą Travel. Pozdrawiam serdecznie. Kto jeszcze nie zna Bazy, turbo uśmiechnięty gość, mega sympatyczny. Wejdźcie do niego na kanał, aktualnie przebywa w Peru, w regionie kanionu Colca przy Arequipie, tak więc bardzo dobry chłopak. My się tędy jeszcze przejedziemy, bo mówię, mniej więcej jakoś tędy jeździłem w roku 2018 z moim kumplem Bazą. No i fajnie, bo troszkę mówię, wspomnienia wróciły, emocje, bardzo fajnie, fajnie, fajnie. Muszę przyznać, że przez ten czas sporo się zmieniło. Wyrosło dużo takich nowych, ładnych domów. I wcześniej, z tego co pamiętam, tutaj kompletnie nie było nic. Tutaj wszędzie było tylko i wyłącznie pole. Jak jeździliśmy, można było spotkać bawoły na drodze. A teraz z tego, co się rzuca w oczy, już jakieś, zobaczcie, inwestycje, tutaj plany wybudowania nowego osiedla, które najprawdopodobniej znajduje się tam. I to chyba w tamtym miejscu gdzieś było takie bagienko z tymi bawołami. Nie wiem, czy to faktycznie jest to miejsce, o którym myślę, ale naprawdę sporo, sporo się pozmieniało. A my wsiadamy na furę i po takich przejażdżkach w przeszłość wracamy w stronę miasta, bo dzisiaj jeszcze kilka ważnych spraw do załatwienia. No, krowy są. Spójrz na ten kontrast. Jest sporo jeszcze takich budynków drewnianych, na przykład ten tutaj po prawej oraz ten tutaj po lewej i obok niego nowoczesny market z restauracją i wybudowany nowy blok. No, rozwinęło się, muszę wam powiedzieć, sporo w tym czasie. I cyk, znalazłem smoczy owoc. Dam Adamowi. Ale nie powiem mu, że z ziemi. Teraz gościu jeździł, sprzedawał. Łe, rozwaliło się. No i kupiłem, Adaś, kupiłem tobie ten smoczy owoc.
Zajebiście, no.
Tak?
No.
Smacznego.
A dziękuję. Gdzie leżał?
Za moje.
Gdzie leżał?
<laughs> Na ziemi.
No i co z tego?
Ale teraz gościu jechał, przed tylko jechał gościu, widziałeś jak mijał nas gościu, jechał z całą paką i mu spadł.
Owoc to owoc. No. No to dobrze.
<laughs>
<laughs> Kradzione nie tuczy. <laughs>
Wróciliśmy na chwilę na bazę, żeby porobić rzeczy na kompie. Powiem wam, że fajniejszy content, taki różnorodny. Tutaj trochę miasta, tutaj trochę wsi. Tak Wszystkiego po troszku, jedzenie, picie, bilardzik i jeszcze dzisiaj sporo czasu i stwierdzam, że wypożyczenie skutera nawet na jeden dzień bardzo urozmaica moje dni, a przy tym wasze odcinki. Wróciliśmy na chatę, materiały pomontowane, wszystko jest zrobione jak należy i wychodzimy jeszcze dzisiaj na kolację, ponieważ Adam przegrał w bilarda. Adam stawia, tutaj jest basen, niestety nie korzystam z tego typu atrakcji, nie wiem czemu, jakoś nie mam parcia na baseny. A jeszcze jedna informacja. Jutro zaczyna się chiński Nowy Rok. Wszystko poszło kosmicznie w górę, tak? Ten pierwszy hostel był po 15, później mi go strzelili na 21 przed chińskim Nowym Rokiem i teraz skoczył chyba na 25 albo niemalże 30 za dobę. Tutaj gdzie jestem też płaciłem 15, ale powiedzieli mi 23 i nie mogą zejść niżej, ponieważ jest chiński Nowy Rok. No jedziemy na kolację. Tutaj nie wiem dlaczego nie oddaje mi telefon tego zachodu słońca, który tutaj już się pomału pojawia. Dziwne. O, dopiero teraz widać, robi się zachód słońca, a my wróciliśmy do knajpy, w której dzisiaj było jedzone śniadanie. To już wszystko się przygotowuje pod chiński Nowy Rok, jak wspominałem. Zobaczcie, już stawiają rzeczy, wieszają, znaczy się, a my siadamy tutaj gdzieś i hey, how are you? I będziemy jedli. No jest kolacja, ostatnia Adama, no bo od jutra jest dieta. Już tak mówiłem kilka razy, ale tam pomyliły mi się dni. Kanapeczki, bruschetta, pizza, burger, frytki, sajgoneczki, moi drodzy. Wasze zdrowie.
Wszystko jest za dużo.
No i piękny zachód słońca z tyłu.
Noża.
Dzisiaj lecimy na grubo. Przynoszą mi serniczka, ja mówię dla mnie. Przynoszą lody, jedne mówię dla mnie. Przynoszą mi lody drugie, mówię też dla mnie. Tak więc dzisiaj wygrałem w bilarda, to...
Poczekaj, postaw to na sto.
Uuu, leci, leci, leci.
Nic nie.
Pojedliśmy, moi drodzy, pora zawijać na chatę, słońce zaszło. Chciałem z tego miejsca się z wami pożegnać. Fajny odcinek, tak jak mówiłem, dużo kontentu, bardzo różnorodny. Dużo się działo, mam nadzieję, że wam się podobało w kolejnym odcinku. Najprawdopodobniej, ale jeszcze nie obiecuję, wybierzemy się do świątyń Angkor Wat. Jeżeli jesteście nowi i wam się podobało, zostawcie subskrypcję, łapkę do góry, komentarz. 83 kraje za mną, jeszcze setka. Lecimy. Pierwszy Polak na YouTube, miejmy nadzieję, który odwiedzi wszystkie kraje na tym pieprzonym świecie. Trzymajcie kciuki.